Dobrze, proszę Państwa, yy, mamy, yy, mamy krótką historię. Wiadomo, że yy, do samego uznania potrzebna była yy, baza zwierząt, yy, które były wpisywane do księgi wstępnej. I tutaj, ponieważ już czas nas goni, ja szybciutko powiem o psach N N. Psy N N, nazwa sama pochodzi od no name, czyli pies bez nazwy. To tak troszeczkę w dużym skrócie, skąd braliśmy te pierwsze gończe, które były wpisywane do księgi wstępnej. Najczęściej były wyszukiwane w różnych rejonach górskich, bo one u nas w górach zdecydowanie lepiej się uchowały. Wiadomo, że to, co zostało na kresach wschodnich, to zostało odcięte i to jest w tej chwili, tam jest budowana ta populacja gończego litewskiego, o którym żeśmy sobie już wspominali. A tutaj no, Edek, państwo Machajowie i pan Feculak i różni inni hodowcy, ci starsi, wyszukiwali różne psy, które warto by było wprowadzić do tego programu hodowlanego. Ale wiadomo, że one nie miały żadnych dokumentów na swoje pochodzenie i po przeglądzie takim kwalifikacyjnym, który u nas odbywał się na podstawie obejrzenia przez sędziego międzynarodowego psów gończych, czyli były takie grupy kwalifikujące zwierzęta do tego, żeby mogły być wpisane do księgi wstępnej, takie zapisy były dokonywane. Nie było wtedy badań specjalnych, nie badaliśmy również ich przydatności użytkowej. Co mnie trochę dziwi, ale na przykład dzisiaj też kwalifikacja do hodowli ogarów i gończych polskich polega na tym, że mamy trzy wystawy. Samiec z oceną doskonałą, suka minimum bardzo dobrą. Ewentualnie może być to nawet przegląd hodowlany, który jest kwalifikacją dokonywaną przez jedną osobę. I proszę Państwa, w rasie, która ma wpisane próby pracy we wzorcu, nie badamy żadnych walorów użytkowych. Czy to jest słuszne? Zostawiam Państwu do rozważenia. I teraz psy N N. Sprawa, która do czerwoności rozgrzewa różne środowiska, bo jedni twierdzą, że być powinny, drudzy twierdzą, że nie powinny być, a niektórzy nie mają zdania na ten temat. Proszę Państwa, z mojej wiedzy hodowlanej z, i kynologicznej, zbieranej nie tylko w Polsce, ale również w innych krajach, uważam, że w żadnym kraju dla ras narodowych księga wstępna nie powinna być zamknięta nigdy.
Inna zupełnie sprawa, możecie się Państwo zgodzić, możecie się nie zgodzić, ale ja spróbuję obronić swoje zdanie.
Nie trzeba.
Ponieważ jeżeli zamkniemy księgę, w tej chwili mamy zamkniętą księgę wstępną, na przykład dla Gończego Polskiego, który jest przedmiotem naszego spotkania, co to daje? W pewnym momencie do tej księgi wstępnej zaczęło być coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej psów yy, zapisywanych. One były teoretycznie nieznanego pochodzenia i zarzut był tego typu, że to są psy, które tak naprawdę rodzą się gdzieś tam u kogoś, nikt nie wyrabia żadnych dokumentów i nie są to psy N N, bo my już tą krew mamy. Ale na to również byłby sposób, moglibyśmy po prostu robić badania, tak zwany odcisk palca, badania genetyczne na pochodzenie i wtedy wiemy, robimy, od czegoś trzeba by zacząć, więc wiadomo, że trzeba by to mieć te badania z czym porównać. Więc jeżeli robili, zaczynalibyśmy, no to mielibyśmy dopiero początek bazy, którą należałoby budować. W tej chwili już robimy te badania genetyczne wśród wszystkich psów rasowych y, zarejestrowanych w Związku Kynologicznym w Polsce i tym sposobem będziemy mogli y, badać ich pochodzenie dużo łatwiej niż...
Przepraszam, ja dla, na poparcie tego pani poglądu powiem, że y, przecież jest wiele ras, które y, są już starymi, ustabilizowanymi rasami.
Proszę bardzo.
Y, no ale wiadomo, żeby rasa cały czas nie tyle, że się rozwijała, co żeby była y, na określonym poziomie, to musimy mieć wiele linii. A nie możemy sobie zapewnić, nie musimy, nie, nie możemy zmusić hodowców, żeby oni trzymali te linie. Nieraz po prostu no, z, z różnych przyczyn. Jeśli są to rasy użytkowe, to albo psy giną na polowaniu, giną w wypadkach, chorują. Czasami ktoś z różnych przyczyn nie jest w stanie rozmnażać tych psów i po jakimś czasie jakaś linia ginie. A, a żeby nie doszło do zbytniego zinbredowania, bo to jest, to jest bardzo niebezpieczne dla rasy, bo wychodzą różnego wady, różnego rodzaju wady i fizyczne, i psychiczne, no to trzeba te linie trzymać. No i yy, co się stanie, jak na przykład pozostaną jedna albo właśnie nie wiem ile jest linii w rasie gończy polski i potem co? Okaże się, że tej suki z tym psem nie można kryć i tak dalej, i tak dalej. I okazuje się, że właściwie nie ma czym kryć. No i co wtedy?
Ja mogę bym...
Jak jest księga zam-, za-, zamknięta, no to po prostu jesteśmy uziemieni.
Koniec. Nie ma odświeżania i koniec.
Ja bym prosił, Wojtek, żebyś powiedział może, jakie psy wykorzystywałeś, właśnie N N typowo i czy mamy tutaj na sali też inne osoby, które mają takie psy, bo wiem, że tak samo Edek korzysta.
<clears throat> Ja, ja może tak jeszcze, bo nie chciałem się wtrącać, Tutaj pani Gabrysi, ale, ale jeśli chodzi o w ogóle nazwę ogar, ja uważam, że to jest od wieków stosowana w Polsce istniejąca nazwa dla psów gończych, które gonią i po ciepłym tropie i głoszą. Ja gdzieś tam w domu mam książkę z siedemdziesiątego drugiego roku Lubomira Smyczyńskiego i tam są ogary francuskie, ogary angielskie, ogary, ogar słowacki, w nawiasie dzikarz, rosyjskie ogary, tam kostromski, kostromski ten, no, łaciaty gończy, szwedzkie ogary i tak dalej, i tak dalej. Potem nagle ta nazwa zginęła. Ogar, tylko zaczęto stosować gończe takie, gończe takie, gończe takie. Ja od dawna taki pogląd reprezentowałem, że nazwa nie jest najważniejsza, ale nawet sam Mickiewicz pisze w Panu Tadeuszu o ogarach, że grają. Gra ogarów polega na tym, że w zależności od tego, jakiego zwierza trop znajdą, w jakiej sytuacji, czy ten zwierz, na przykład dzik na barłogu, obudził się, zastały go drzemiącego, czy on się broni, to to wtedy inaczej szczekają, głoszą inaczej, jak na przykład ten ruszą tego dzika, inaczej głoszą lisa, inaczej głoszą jelenia i tak dalej, i tak dalej. I do tego jeszcze jak dobierzemy psy o różnej tonacji, no to mamy granie. Na tym polega granie.
Koncert.
No więc tutaj na pewno będziemy jeszcze o tym, o tym głoszeniu mówić, bo to jest yy, taki jeden z problemów, że no mówi się, że już coraz więcej psów jest yy, bezgłośnych, że, że no a to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o, o polowanie. Yy, więc tutaj jeśli chodzi o nazwę, czy to jest ogar, czy gończy, to ja w ogóle bym się nie, sprze- nie sprzeczał, ale na pewno chciałbym, żeby te, te psy były głośne, żeby miały piękny głos. Yy, no i tutaj też yy, na pewno yy, pewną rolę odegrały psy N N-y. No jak pytałeś mnie, jakie te, te, te N N-y wprowadzałem, no to pierwszy to był ten, ten Murzyn N N. No to był pies, ja tylko jednego, jedną sukę pokryłem, jeden miod wypuściłem. Uważam, że gdyby tak Zarówno ci, co mają gończe, jak i ogary, bo to on się nadawał, to był mieszaniec. Długie ucho, bardzo mocny pies, no niesamowita ciętość do dzika, przy czym mądrze brał. Na przykład sukę miałem jedno, dwie suki miałem, to jedna z nich to pierwszej, pierwsza jej zdobycz to kozioł, który wpadł we wnyk i ona go dudławiła. Potem ja jej nie oduczałem, znaczy starałem się oduczyć, a ona w ogóle się później sarną nie interesowała. To jest cenne, bo nieraz mówimy o tym, że no, przyjechał ktoś na polowanie, no nawet y, słynne kopowy, które, y, o których się mówi, że, że biją na głowę, przynajmniej kiedyś biły na głowę, jeśli chodzi o użytkowość gończe, bo tych psów było mało. Myśmy no, nie mieli wielu możliwości, żeby czerpać z tych, z tych psów, że, że tu był pies, tam był pies, no różne. Nieraz to żeśmy tak spotkali kogoś na ulicy, no to pytamy się, a przyprowadziłby pan tego psa na wystawę, żeby mu zrobić papiery? No, no, przyprowadziłem. A pytam się, a poluje pan, poluje? No nie. A jak on się zachowuje? Goni, głosi? No głosi. A, a kota? O, kota to już jakby dorwał, to no to dobrze, no to już jest dobrze, nie? Yy, natomiast, no wiadomo, kopowy były liczne, są liczne, no i yy, kopowy są dobre użytkowo, a na przykład kolega mówi, no yy, był na polowaniu, no były dwa kopowy, no mówi takie mocne psy, no i on stoi na stanowisku i yy, głoszą, no to już yy, nastawia się, że już to, a mówi, sarny wyskoczyły, poszły te, te, te kopowy za, za sarnami. No, żaden myśliwy, yy, który chce mieć dobre psy użytkowe, nie jest zachwycony, jeśli psy idą uparcie za, za sarną. To, że tam szczeknie parę razy, czy tam pobiegnie dwieście, nawet trzysta metrów, zostawi, to nie jest problem. A więc yy, no ten, ten murzyn, który, o którym mówiłem, no to był <clears throat> no świetny pies, użytkowo. I no tak samo ogarowcy y, mogliby wtedy korzystać, no ale, ale to wtedy y, ogar, proszę?
Inne czasy. Inne czasy.
No inne czasy, inne nastawienie, większość, oga, większość, większość ogarów to były y, kanapowce.
Inna komunikacja ludzi.
No,
No nie było takiego przepływu informacji też jak teraz, nie? No wtedy, nie? No przecież wtedy co, telefon stacjonarny i jeszcze jak ktoś miał, nie?
no i, i, i tego, no, no.
A nie tak jak teraz.
No ja, ja właściwie no, no, pokryłem tym murzynem, potem jak suki, zostawiłem dwie suki, jak dorosły, no to przyprowadziłem, no to nawet mi świętej pamięci pani Magda mówi, to cicho, cicho, nic nie mów, bo, bo tego powiedz, że tam gdzieś kupiłeś od, od myśliwych, nie, żeby, żeby nie mówić. No było to, prawdę mówiąc, no zagranie nie fair w stosunku do przepisów regulaminu hodowli Polskiego Zwią-, Związku Kynologicznego w Polsce. Więc zawsze starałem się wykorzystywać, szukać takich N N-ów, które po pierwsze polowały, goniły uparcie albo dzika, lisa, no nieagresywne w stosunku do psów, do ludzi. No więc różne, różne te, tutaj mogę powiedzieć, że no chyba wprowadziłem najwięcej N N-ów, bo, bo tak, Murzyn, potem Cygan, potem był Zagraj, Trop, Tokaj, Janczar. Tyle mi się, Radek może być. No Iskra, tak, ja akurat myślałem o, o psach, no ale Iskra to była, to, to jest też N N K. No wiadomo, że suki też niosą ten sam materiał genetyczny, co i, co i psy.
Może teraz Edziu.
Słuchajcie, no, no, słuchajcie, tak jak tu co Gabrysia powiedziała święte słowa, że jednak te e, wprowadzenie N N E, ja najbardziej oczywiście, Wojtek, zgadzam się z tobą, jest słuszne pod warunkiem do odpowiedniego, do odpowiedniego dobioru egzemplarzy. E, jak hodowcy, ci co mieli psy z papierami, sprzedawali wszystkie psy z papierami. Niektórzy, co się nie chcieli robić papierów, sprzedawali gończe jako bez papierów, ale to se zrobisz wtedy y, księgę wstępną i to będziesz miał psa z papierami. Także jak tych gończek przybywało naszych, to coraz więcej przybywało N N-ek. No w tym momencie akurat to było dobrze, że to ta księga została zamknięta według mnie osobiście. Teraz jak mamy badania genetyczne, to znowu by, że tak można powiedzieć, dobrze było to okienko otworzyć.
Tak miało być, ale czy tak będzie, zobaczymy.
No, ale ja uważam, że, że ten powód, że coraz więcej było N N-ów, które nie były N N-ami, no to był dla mnie idiotyczny powód, bo po prostu tych, którzy wprowadzają psy, które są po rodowodowych psach, to jest bez sensu.
Wartościowe.
Takim bym nakazał, proszę zrobić badania. Jak się okaże, że, że ten pies jest spokrewniony z populacją, do widzenia.
Wtedy nie wpisujemy.
Racja.
To jest bez sensu, bo potem kryje ktoś, albo po jakimś czasie się okazuje, że, że pokrył dziadkiem, wujkiem albo, albo kuzynem, no, albo bratem nawet.
Bratem.
Poza tym, słuchajcie, tak jak w naturze, no zawsze jak jest rykowisko przykładowo, to te jelenie idą szukać chmary nie u siebie, w swoim rewirze, tylko do innego rewiru. Przechodzą to często, często przy poszczałkach widać, jak się poszczałka za rykowisko jakiegoś byka idzie, to się nie idzie kilometr dwa, tylko się robi pięć, dziesięć w jakimś obranym kierunku, szczególnie raczej najczęściej w ostoi, które na co dzień bywa. Na pewno przydałoby się coś domieszać. Mi się też udało parę razy tam dwa egzemplarze, które dopuściłem do hodowli.
A powiem wam, miałem tych N N-ek pra-, prawdziwych, mówię prawdziwych, nie takich, że tam gdzieś kupiłem od kogoś coś, to miałem około pięciu, sześciu, ale nie spełniały wymogów albo eksterierowych, lub psychicznych, lub zdrowotnych, lub y, innych. Także no, słuchajcie, dopuścić nie jest sztuka, y, a powiem wam inaczej. Przykładowo przy pszczołach, jak się dopuści od inną linię obcą, to gen się ciągnie do dziesięciu lat, a pszczoła żyje w okresie letnim dwa miesiące, w okresie zimowym tam to powiedzmy około pół roku. To przy psach ile się nam to będzie ciągło? To wszystko można zrobić, ale trzeba mieć dużą ilość suk różnych genetycznie, kryć i wyciągać z tego. Tylko to jest kwestia czasu, pracy, już nie mówię o pieniądzach.
Jeśli wymieniłeś te powody, które by dyskwalifikowały N N A, że wymieniłeś tam eksterier. Dla mnie, powiem wam szczerze, eksterier to znaczy no nie może być rażącego odstępstwa od wzorca. Że, że na przykład wielki pies, czy powiedzmy no łaciaty, <laughs> nie? Czy to choćby był super użytkowy, no nie da się takiego psa dopuścić, ale, ale tam jakieś przesiania, yy, powiedzmy jakieś, że tak powiem, usterki yy, są najmniej ważne. Najważniejsza jest użytkowość, psychika, budowa jest ważna. Bo to wszystko wyprowadzimy.
To powiem wam jeszcze taki przykład kiedyś, jak ja zaczynałem, ja późno zacząłem w stosunku do Wojtka, bo tam dwa tysiące, dwa tysiące dwa, trzy, to moja pierwsza suka była, to psy ogólnie gończe wyglądały no, w takim typie czarne, z dużymi przesianiami, podpalane bardzo mocno, zbliżone nawet trochę powiem podpalaniem farbą do ogara. To podpalania były rozległe, aż tutaj po pachy, cały brzuch, głowa była bardzo mocno podpalana.
Nie, to chyba rzadko tak było.
Było tak, myśmy to naz-, ja to nazywałem takim, takim podpalaniem olsztyńskim, że tak można powiedzieć, bo akurat tamtych psów bardziej podpalanych było więcej. I kiedyś wam powiem, że stoję na wystawie, to było jakieś tam pięć siedem lat temu, jeden sędzia mówi, o, przyszedł właśnie pies w takim typie do oceny.
Pokaż. Ten?
Nie, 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 nie mówię, że ten, tylko w takim typie.
Nie, nie, ale, ale ten w typie tego, tak?
Tak, ten oczywiście, ten w typie takiego i sędzia mówi, nie, no za dużo tego, za dużo tego, tej, tego podpalania, to tyle może nie może być. I nie powiem wam, który sędzia to był. Był to sędzia, który od lat sędziował gończe i pamiętam, jak ten sędzia sędziował lata temu te psy właśnie w tym typie i było ok. I teraz bardzo mocno te gończe jednak idą w tym typ y, ciemny.
Ciemny?
No te, teraz mamy coraz więcej gończych czarnych.
Mniej pod... Tak, bez podpalania.
Tak.
Bez podpalania.
Y, to wam powiem jeszcze taki, na, ta, zrobimy przerwę pewnie, nie? Taki jeszcze powiem wam sprawę, że y, widzicie tu Wojtka w tej zielonej koszuli.
No to, to komuś się coś uda, tutaj tak ocenia, nie?
Nie? Ja wam powiem, że ja parę lat kupiłem ta lumpek się taką do roboty, taką koszulę. No i cholera, nie wiem, czy to nie będzie ta czasem. <laughs>
Tu mamy też takiego z, jaś- z jaśniejszych oczu.
Nie, bo Wojtek jeszcze ją ma.
Jeszcze do psów nie chodzę.
Za chwilę zrobimy małą przerwę, ale jeszcze mamy tutaj kolegę, który też jest właścicielem e, N N-a, tak?
Tak.
Może kolega chce powiedzieć kilka słów.
Znaczy moja przygoda z N N-em to jest naprawdę no, dłuższa historia. Ta historia łączy się z tym pierwszym psem, z kolei nie z N N-em, z pierwszym psem i to właśnie z ogarem polskim. Pierwszy raz miałem z nim styczność dzięki Wojtkowi. To była taka e, sytuacja dosyć wiązana. Opowiedział mi o tym kolega psie, który był w, w Białce Tatrzańskiej. Tam też ta historia była no, też tragiczna.
Tragiczna, podyktowana tragedią.
W każdym bądź razie e, zaczęło się od ogara polskiego. Mieliśmy... I faktycznie tak było. Zadzwoniłem na drugi dzień. Powiedział, że ma dla mnie psa szczeniaka. E, Ja mówię, no to świetnie, dziękuję ci z góry. Tylko to jest e, gończy, w typie gończego polskiego, ale nie, ale nie ogar. Ja mówię, mnie to nie przeszkadza, mnie bardziej chodzi o walory użytkowe tego psa. Co się okazało, ten pies miał trzy miesiące, jak go wzięliśmy tam od tego kolegi z Białki Tatrzańskiej, od Krzysia, mojego imiennika. Ten pies od trzech miesięcy praktycznie wykazywał walory użytkowe. Naprawdę powiem wam wszystkim koledzy, z takim psem, tak jak tutaj dzisiaj rozmawiałem z niektórymi kolegami, takiego psa spotyka się chyba raz w życiu. Nawet nie raz na dziesięć lat, a raz w życiu. I kolega z kolei drugi, jak zobaczył jego pasję i zaangażowanie w polowanie, tutaj mogę wymienić kolegę Łukasza Lorenza, władcy Kniei, to mimo wszystko jego zasługa, stwierdził, że jest szansa na to, żeby ten pies właśnie dzięki księdze wstępnej mógł uzyskać rodowód N N-a.
Szkoda by było genów po nim.
Faktycznie doprowadziliśmy do tego, tutaj też dzięki Wojtkowi Machajowi udało się zrobić księgę wstępną temu psu i dzięki temu ten pies przekazuje dzisiaj geny i wiem, że te geny są
I, i
Wśród nas.
wśród nas.
bar, bardzo dobrze żeście zrobili, bo yy, no naprawdę tu o, Rafał ma Dunaja właśnie po tym psie, ma Marek, yy, my mamy, yy, nawet yy, żałuję, że trochę wcześniej żeśmy, bo Łukasz nam proponował, yy, żebyśmy kryli jakoś tak, no próbowaliśmy, ale nie wyszło.
Wśród nas są.
Teraz, yy, no na szczęście Bruno jest jeszcze w dobrej kondycji, yy, bo naprawdę no, takich psów w hodowli nam potrzeba. I mimo tego, że jest on N N, że no, wychodzą czasami, ale to się trzeba spodziewać, że, że pewne różnice później, jeśli chodzi o, o eksterier, To mogą wychodzić jakieś tam przesiania, czyli za dużo podpalania, ale najważniejsze, że te psy są y, psychicznie bardzo dobre. Y, nie ma agresji, nie ma ani do psów, ani do, do ludzi, natomiast jest pasja i y,
Chęć do roboty.
I przede wszystkim pasja.
chęć, chęć pracy.
Przede wszystkim pasja.
Tak, tak.